Stało się, kochani, wyrzucają nas z kraju. I właśnie przyjechaliśmy na farmę truskawek do pracy, żeby przedłużyć naszą wizę i żeby móc tu zostać dalej. Oczywiście żarci. <laughs> Naprawdę przyjechaliśmy na farmę truskawek, ale nie do pracy. Mimo że, zaraz powiem ciekawostkę właśnie, ale przyjechaliśmy na farmę truskawek zapłacić, nazbierać truskawek i mieć truskawki. Także zapraszamy na farmę truskawek. Ale wiecie ogólnie, że taka ciekawostka to naprawdę, żeby przedłużyć naszą... Oj, uderzyłam kamerę. Żeby przedłużyć naszą obecną wizę, to musielibyśmy na farmie dostać pracę na 3 miesiące i wtedy automatycznie nasza wiza zostałaby przedłużona na rok i moglibyśmy dalej pracować 6 miesięcy dla jednego pracodawcy. Ale my nie mamy zamiaru tego robić, mamy nadzieję, że uda nam się innym sposobem przedłużyć naszą wizę i dostać inną wizę. Także na razie przyjechaliśmy tu tylko pozbierać truskawki, ale kto wie, może niedługo przyjedziemy do pracy. Idziemy, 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 idziemy. Nie nagrywać dzieci. I tada, tak wygląda farma truskawek. 30 minut od naszego domu. Duża, nie? Oha, to patrz, tam jest dalej. Wow. I patrzcie, dostaliśmy takie, jak to się nazywa? No, plastikowe te po prostu. Tutaj mamy na truskawki. I tutaj ma się zmieścić 500 gram truskawek do jednego. W życiu się nie zmieści tu 500 gram.
Zmieści się.
No nie wiem. I to właśnie nas kosztowało to razem z wejściem 15 dolarów i tyle, ile truskawek tu zmieścimy, tyle możemy ze sobą wziąć. Ale nie można
Zawsze można iść opróżnić i pójść znowu.
<laughs> A widzisz, jednak nie można opróżnić, bo pan zaznaczył, no tak.
Pan zaznaczył.
I jesteśmy na polu. Ty w ogóle jadłeś kiedyś truskawki z krzaka?
Zbierałem w Polsce, jak byłem mały nawet.
Tak?
No.
My mieliśmy w domu.
Trzeba było jakoś wyżywić rodzinę w wieku 6 lat.
Ej!
<laughs>
<laughs> Ej, leci nam helikopter, za głośno. Dobra, idziemy zbierać.
Tam dalej chodź.
Patrzcie, są! Patrzcie, jakie piękne truskawki.
Ale dziwne, że są... Jakby jest ziemia w takim plastikowym tym. Ciekawe czemu.
A no, to prawda. No oczywiście ogólnie jesteśmy mega ubrani dobrze jak na zbieranie truskawek. Patryk przyszedł w koszuli, bo to takie wielkie wydarzenie. <laughs> Patrz tutaj, zbieraj. Teraz nadajemy prosto z farmy truskawek i tak usiedliśmy sobie na trawce i uznaliśmy, że to jest dobry moment, żeby po prostu usiąść i spojrzeć na wszystko, zwolnić, spojrzeć, za co się jest wdzięcznym. Na przykład my teraz jesteśmy wdzięczni, mamy po pół kilo truskawek, nazbieraliśmy je sami. Pewnie są pryskane czymś tam, ale my pojedziemy do domu, myjemy w occie, będzie dobrze.
Ale tak, nawiązując do tego właśnie chcieliśmy powiedzieć, że wyjazd do Australii nauczył nas, że tutaj trzeba po prostu często usiąść, popatrzeć na życie, na wszystko, co w życiu osiągnęliśmy, do czego doszliśmy, być za to wdzięcznym po prostu. Bo wiecie, no tak jak w Anglii u nas co był,
Praca, dom i wydaje mi się, że dużo ludzi tak żyje.
no tak było, no praca, dom po prostu, cały czas my też jakby mieliśmy coś takiego, że cały czas do czegoś dążymy. W Anglii cały czas mówiliśmy o tym wyjeździe, więc cały czas, wiesz, tak do czegoś dążyliśmy jakby. Teraz tutaj cały czas mówiliśmy o tej wizie, o znalezieniu pracy na początku, cały czas też do czegoś dążymy, a mało jest takiego czasu po prostu usiąść i cieszyć się z tego, co się ma. I właśnie tak, cieszyć się chwilą.
Cieszyć się chwilą.
I właśnie tego nauczył nas ten wyjazd, że my często siadamy i cieszymy się chwilą. Proszę, dzieci sobie chodzą, zbierają truskawki, my siedzimy na trawce i jest chill. Lody teraz, to są podobno dwie gałki, za jeden go zapłaciliśmy $9. I ciekawe, pani dosłownie wkładała jakąś śmietanę i zamrożone truskawki i z tego pojawiało się to. Więc nie dodała cukru chyba, nie? Nic.
Nie, nie dodawała właśnie. Dosłownie tylko te dwie rzeczy i takie wiertło jakby przerabiało to na lody. Nie wiem, co to robiło. Ale ciekawe. Strasznie.
Wiecie, co jest super? Australia też bardzo nauczyła nas korzystać z czasu wolnego. Takiego właśnie jak teraz, w weekendy, żeby zawsze korzystać z tego słońca, korzystać z życia, bardziej starać się, robić sobie tak, żeby tydzień był urozmaicony i żeby czuć się bardziej w tygodniu tak, jakby było się, że tak powiem, na wakacjach. Bo my tu często czujemy się tak jak na wakacjach.
Często, bo jest też właśnie tak, taka kultura mi się wydaje, po prostu taki trochę styl życia bardziej wyluzowany. I przez to, że dużo jest miejsc, rzeczy do robienia na dworzu, które naprawdę można przebierać co weekend coś innego, to właśnie można korzystać i właśnie czuć się, takie, mieć takie odczucie wakacyjne zawsze.
No. No tak, to jest super i my tak właśnie się czujemy. A tak wygląda ta okolica, gdzie byliśmy na tych truskawkach. Dużo koni wokół, farm innych, palm. Bardzo przyjemnie. Dużo też widać, że tu jest taka dzielnica, gdzie dużo domów budują masowo i potem sprzedają. No bo teraz jesteśmy właśnie na takich już obrzeżach Brisbane, bo tu jest teraz już jak w Polsce i chyba w większości państw, nie wiem w sumie jak to wygląda na reszcie świata, ale wygląda tutaj to tak, że trzeba się po prostu budować już poza miastem, bo w mieście raczej już ziemi nie ma, a jak jest to nawet ostatnio widziałam jakieś ogłoszenie, gdzieś była dosłownie kawałeczek ziemi między domami, ale ceny są horrendalne. Także ludzie budują się poza miastami, tak właśnie jak tutaj w takich okolicach. Tutaj były całe dosłownie takie osiedla domów porobione. I tak domy tutaj i tak są drogie bardzo. Teraz ostatnio pani, która mieszkała w New South Wales, czyli w Nowej Południowej Walii, czyli w tym W tym województwie, nie wiem jak to nazwać, obok nas, na dole, tam gdzie jest Sydney. Mieszkała tam, ale przeprowadziła się do Perth, bo po prostu Perth, czyli po drugiej stronie Australii, domy są dużo bardziej w dużo lepszych cenach. I po prostu na przykład dom właśnie jak ona kupiła czteropokojowy tam, i pokazywała ona właśnie na Instagramie ten dom i za ten dom zapłaciła 688 tysięcy dolarów, a na przykład tutaj czy w Nowej Południowej Walii taki dom kosztowałby ponad $1 milion bez problemu. O, tutaj po prawej widać właśnie są, czy tam mi wyblurowało, no ale nieważne, ale widać właśnie, że po prawej są pełno osiedla samych domków i wszystkie praktycznie takie same. A tu przy drodze zaraz zobaczymy, jest znak 2 metry ogłaszający, o ten właśnie, ten taki biały słupek. Pokazuje, do jakiego poziomu sięga woda, kiedy jest zalanie i takie znaki są co chwilę. Tutaj są najwyższe, jakie widzieliśmy wcześniej. Aha, ten ma 4 metry aż? To coś dziwnie.
Bo jesteśmy tutaj na górze i wydaje mi się, że to jest od poziomu wody normalnej.
Aha, to może od poziomu wody normalnie.
Tak mi się wydaje, tylko zgaduję.
No, musimy poczytać, ale no, są znaki takie pokazujące. Ale sam fakt, że widać, gdzie jest kreska, to znaczy, że do tamtego poziomu sięga woda. Powiem wam tyle, że te znaki były wyższe niż nasze auto, także nie fajnie.
To mają tak, to jest.
Także widzicie, ta Australia to po prostu nie ma łatwo. Pożary się zaczęły. Ten pożar, który widzieliście w poprzednim filmiku, tak, był to prawdziwy pożar. Do teraz mój dyrektor firmy, w której mieszkam, tak, mieszkam w tej firmie, w której pracuję, mieszka na północy w Sunshine Coast. On mówi, że bardzo często jak jedzie do pracy, to po prostu czuć ten dym i czuć ten zapach, że się coś pali. I ten pożar, który widzieliśmy w poprzednim filmiku, niestety był prawdziwy. Są jeszcze zalania, pożary, także nie jest łatwo. Przyjechaliśmy do domu, teraz czas umyć truskawki. Wiecie w ogóle, że ja kiedyś nie miałam owoców? To nie jest normalne, nie róbcie tego. Teraz myję owoce nie tylko w wodzie, ale też w occie lub w, jak to się nazywa, w sodzie. Nie mieszajcie dwóch, bo one wtedy się kancelują, jakby anulują swoje właściwości jakby. Ale tak, myjcie owoce. I już witamy Was bardzo serdecznie w niedzielę. Wczoraj poszliśmy spać o 2 w nocy, bo graliśmy w grę na telefonie. To się nie zdarza w naszym życiu, także uznałam, że o tym wspomnę. Teraz wybieramy się na kawę, spacer, a potem na zakupy spożywcze. Także zapraszamy. Dzisiaj, jak widzicie, prognoza pogody nie jest zbyt basenowa, dlatego u nas na basenie pustki. Jeszcze mieszkamy tu pół roku, nie widziałam, żeby ktoś się tu kąpał. A poza tym nie ma słońca zbytnio, ale jest jak jest. No bo ja tak patrzyłam, ale mówię, no taki ładny widok, szkoda nie nagrać.
Wyświetleń moja pierwsza pensja to był kabel i 5 stów.
Pierwsze próby to był nieudolny rap po angielsku.
Te drzewa tutaj to nie są szalone. Wyrosło sobie na pół chodnika. Chociaż prędzej chodnik wyrósł na nim, no ale <laughs> tak bywa. Tutaj kolejne. Ładne takie. Inne bardzo. Ale korzenie to konkretne. Teraz zmierzamy na kawkę tutaj, jeszcze stąd kawy nie braliśmy, więc wypróbujemy nową. Ale na wynos chyba. Ale jak słodko robią loty dla piesków. Usiedliśmy w parku, a ogólnie teraz zaczyna się okres, w którym Brisbane jest najpiękniejsze. Jeszcze go nie widzieliśmy, ale już słyszeliśmy, że jest najpiękniejsze, bo zaczynają kwitnąć jakarandy. Możecie też je w Europie znaleźć na pewno w Lizbonie, nie wiem gdzie jeszcze, ale wygląda to ogólnie mniej więcej tak. Mam nadzieję, że to się tego pokazuje. Po prostu drzewa kwitną na fioletowo i są przepiękne. Tutaj już widzimy, że się zaczyna to dopiero, bo to ma być chyba od października. Także na pewno jeszcze pokażemy lepiej, ale teraz właśnie wstawię urywki tego, jak to wygląda obecnie. I pijemy matchę. Patryk pije latte, tak latte? Sprawdzamy smak matchy. O, jedna ze słabszych, jakie piłam tutaj. <laughs> Takie mieliśmy też przemyślenia, że Australia to jest tak odizolowany kraj, że wielu to przeraża ogólnie. No i wiadomo, każdy jak my mówiliśmy, że wyjeżdżamy, to każdy co nam mówił? Gdzie na ten koniec świata?
Tak, gdzie tak daleko? Po co tak daleko?
Właśnie. Ale ma to swoje plusy, jak się tu już jest.
Wakacje wyglądają bardzo inaczej. Tak jak w Europie się wyjeżdża na wakacje, powiedzmy, i ludzie walczą od samego rana o leżaki czy baseny i tak dalej. Tutaj nie ma chyba takich miejsc. No jest Gold Coast, gdzie jest bardzo turystycznie, ale potem można gdziekolwiek indziej pojechać tak naprawdę i są puste plaże.
No.
No.
Ale no jest taka różnica właśnie, że tutaj w ogóle na ulicach nawet się nie widzi turystów. Może nawet jak są turyści, to się przyjeżdża tutaj zazwyczaj mi się wydaje na długo. Więc tak też się nie widzi, że ci ludzie są takimi turystami. Ale też nasze Brisbane jest takie dość spokojne. Też w ogóle mi się wydaje, że dużo ludzi z Polski nawet by nie wiedziało, gdzie Brisbane jest. W sensie mało się słyszy o nim. Dopóki się nie pojedzie do Gold Coast w jakimś wydarzeniu, to nie czuć w ogóle, że jest się w takim popularnym miejscu turystycznym czy coś takiego, a naprawdę jest to ogólnie bardzo popularne miejsce. Teraz każdy chce do Brisbane przyjeżdżać. W ogóle co jest też śmieszne i bardzo inne tutaj, to jest to, jak każdy, jak słyszy, że my do siebie rozmawiamy po polsku, każdy się nas tak, ludzie się patrzą, na przykład jak idziemy na ulicę, to wiadomo, nikt nas nie zaczepia, ale ludzie się patrzą tak na nas, od razu zwracają uwagę, a u nas sąsiedzi nas zatrzymują i pytają dosłownie, skąd my jesteśmy, w jakim języku my mówimy. To jest takie inne dla nas, mimo że mieszkaliśmy wcześniej w Anglii, ale Ale w Anglii co? Ludzie się dziwili, jak słyszeli, jak mówimy po polsku?
Nie, w ogóle, szczerze mówiąc, to takie normalne.
<laughs> Tak, no w Anglii ogólnie, zwłaszcza język polski jest dość słyszalny na ulicach. No nie wiem, no wydaje mi się, że jak nawet pojedziecie do Londynu, jak wyjdziecie na ulicę, usłyszycie raczej sporo polskiego. <laughs>
Na pewno, szczególnie w tych większych miastach.
Tak, tak, właśnie w tych większych miastach. A w Coventry jak pojedziesz, to już w ogóle.
Tak.
<laughs>
<laughs> Jest dziwne, jak nie usłyszysz, jak wyjdziesz na miasto.
Tak. Ale co ciekawe, właśnie przeczytaliśmy, że w Irlandii na przykład polski jest drugim najbardziej popularnym językiem, a w 2012 roku wyprzedził nawet język irlandzki.
Tak, bo język angielski jest głównym językiem tam, a irlandzki był kiedyś taki tamtejszy i on po prostu jakby wymiera, więc polski wyprzedził irlandzki, to jest zabawne.
Oczywiście, właśnie. Tak. Więcej pięknych fioletowych drzew, róże i wyobraźcie sobie, jak więcej ich zakwitnie i tutaj drzewa będzie więcej takich fioletowych. No przepięknie będzie. Teraz też jest. A tutaj zaraz obok tego parku jest przystanek na City Cata, czyli na tą łódkę, która tutaj teraz właśnie przepływa. Nie wiem, czy mówiłam to w poprzednich vlogach, jakoś pewnie kiedyś tam mówiłam, ale przez Brisbane przepływa rzeka, ta oto rzeka. I Brisbane jest podzielony na dwie części, północną i południową. I właśnie, najłatwiejszy sposób, żeby się poruszać między różnymi częściami, jest właśnie ta łódka City Cat. I teraz jesteśmy w New Farm, on wpłynie do North Shore. Ogólnie no, one płyną wzdłuż całej rzeki, tak naprawdę można się dostać z jednego końca na drugi, po różnych stronach można wysiadać, jeżdżą w różne strony. I tak to wygląda. Jak widzicie, ludzie korzystają. Jest to ogólnie super, na przykład dla turystów, żeby sobie przyjechać i popłynąć na rzece. Ja pamiętam pierwszego dnia po przyjeździe właśnie wsiedliśmy w tą łódkę i ja byłam tak pod takim wrażeniem i w takim szoku i tak mi się podobało, że teraz też chcieliśmy właśnie sobie tak po prostu pojechać, ale akurat nasza obecna lokalizacja jest średnia i w średnie miejsca byśmy dojechali, więc obecnie nam się nie chciało i też tu auto mamy, więc no, ale na pewno jeszcze się przejedziemy. O tak wygląda ta mapa. My jesteśmy obecnie tutaj i jak widzicie, można na drugą stronę rzeki. Tutaj jest dosłownie niedaleko nasz dom i tutaj dalej się płynie i dalej, aż jesteśmy w końcu w centralnej części Brisbane. I tak to wygląda. Jak ma się tą Go kartę, czyli to, co trzeba mieć, żeby tutaj podróżować publicznym transportem, to jest 3,55, a off-peak, czyli w takim czasie, który nie jest zazwyczaj, nie wiem jak to być, no off-peak po prostu 2,84. Także tak to wygląda. A tutaj na drzewach jakie są, nie wiem co to jest, nawet wygląda, jakby ziemniaki z drzewa zwisały dosłownie, ale jak to komuś spadnie na głowę, to musi boleć. Mam nadzieję, że to było widać. Wieje bardzo tutaj, dlatego też się nie zdecydowaliśmy na podróż Kitty Catem dzisiaj. Idziemy dalej. Fioletowe drzewa dalej. Teraz czas na zakupy spożywcze. Jej, nasza ulubiona rzecz. Ale ludzi sporo.
Ok, wróciliśmy z zakupów. Pokażę szybko, co kupiliśmy. Kupiliśmy eukaliptusa gałązki, żeby tutaj włożyć, żeby ładnie wyglądał w domu. Tutaj mamy tak, cytryny, inne warzywa i owoce, nawet mandarynki mamy. Szparagi były tanie, bo chyba jest teraz sezon na szparagi, albo się zaczyna. Do stir fry'a, no tam wiadomo, na różne posiłki. Mamy jajka. W ogóle słyszałam, że w Polsce taki ryż to jest zbrodnia i w ogóle jest strasznie zły. Wiemy, że to nie jest najlepsze, ale na szybko, jak czasem chce się coś zjeść, to to jest spoko. My kupowaliśmy trochę rzeczy na zapas, bo zaraz powiem czemu. Tutaj mamy takie beansy, tutaj jest awaryjny sos, jakby nam się nie chciało gotować nic. Marchewki, hummus do marchewek i do ogórka. Tutaj kupiliśmy jeszcze takie pojemniki, właśnie żeby do pracy móc wziąć marchewki z humusem. To na granole dla Patryka, bo też kupiliśmy dwie granole, żeby Patryk jadł sobie na śniadanie. Zapasowy makaron, taki, coś takiego, jakiś niskokaloryczny, niskowęglowodany, spaghetti i takie same nudle kupiliśmy, więc zobaczymy, może zjemy w tym tygodniu. No oczywiście kurczak, chorizo do jednego z posiłków, który mamy zaplanowany. I tutaj to jest taki zastępstwo słodyczy dla nas. One mają 0 kalorii, 0 cukru, a po prostu różne smaki i są dobre. I to są nasze wszystkie zakupy na cały tydzień i tak wygląda nasz paragon. No wiadomo, eukaliptus to jest dodatkowo, ale eukaliptus kosztował tylko 10 dolarów. Ale ogólnie wyszło na 163 dolary i 29 centów. Ale że my w tym sklepie mieliśmy kartę, na której zbieraliśmy punkty, to z tych punktów oszczędziliśmy 84,60, więc ostatecznie zapłaciliśmy 78 dolarów 69 centów. Coś takiego. Tak. I jeszcze z różnych promocji itd. Oszczędziliśmy 27,20. Także tak, taka długa lista. Czy to dużo, czy to mało? Ocencie sami. Wiem, że w Polsce też się wydaje dużo na jedzenie teraz. Tym akcentem kończymy tego vloga. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia za tydzień.